Nazywam się Justyna Nowak, w InDentico zajmuję się stomatologią zachowawczą ogólną, przyjmuję dzieci, a także staram się rozwijać w kierunku endodoncji. Do stomatologii zachęciła mnie moja starsza siostra. Jak wybierałam kierunek studiów, ona już studiowała, była na czwartym roku. Często opowiadała, jak wyglądały praktyki, zajęcia z, z pacjentami. Bardzo mnie to zachęciło i stwierdziłam, że ja też spróbuję i bardzo się cieszę, że, że wtedy tak postanowiłam. Chciałabym przekazać moim pacjentom to, że tak naprawdę nie mają się czego obawiać. Często dosyć słyszę, jak pacjenci wchodzą do gabinetu, że oni boją się dentystów i już gdzieś tam troszkę panikują. Tak naprawdę stomatologia bardzo poszła do przodu, dzięki czemu zabieg może być przeprowadzony w komfortowych warunkach dla pacjenta. Do InDentico trafiłam już na studiach, szukając gabinetu, w którym będę mogła odbyć praktyki wakacyjne. Pani Ola zaproponowała mi swoje miejsce. Bardzo się ucieszyłam, ponieważ tutaj zawsze panuje naprawdę bardzo sympatyczna atmosfera. Również możliwość podglądania tak już doświadczonego dentysty, możliwość zadawania pytań bardzo dużo mi pomogło i wniosło tak naprawdę dużo do mojej edukacji jako student. Również możliwość podglądania, jak pracuje się na bardzo profesjonalnym sprzęcie, też było wielkim, wielkim plusem.